Na początek zapytam ciebie, bo nie wszyscy pewnie wiedzą, czym w ogóle jest farma?
Farma to jest program, jakiego jeszcze nie było. Cieszę się, że kontynuujemy przygodę z Farmą, bo jest to już druga edycja. Pierwsza była ogromnym sukcesem. A żeby wytłumaczyć, co to jest, to musimy wyobrazić sobie grupkę ludzi, którzy kompletnie się nie znają, mają zupełnie in, różne doświadczenia życiowe, zupełnie różne umiejętności, ale przede wszystkim brak umiejętności do życia na wsi. Są to głównie mieszczuchy, których wrzuciliśmy na farmę, która jest taką oldschoolową farmą, bez prądu, bez bieżącej wody, bez wszelkich udogodnień, z, z różnymi zwierzętami, których oni często wcześniej na oczy nie widzieli, a nagle muszą nauczyć się nimi zajmować, muszą ogarnąć tę farmę, przy tym wszystkim współpracować, ale też rywalizować, bo tylko jedna osoba wygra sto tysięcy złotych, więc no jest to takie bardzo, ale to bardzo ciekawe.
Co jest najtrudniejsze twoim zdaniem w tych pierwszych momentach, kiedy s- próbują odnaleźć się na tej farmie?
Wydaje mi się, że dla nich najtrudniejsze jest to, że muszą też żyć z ludźmi, których nie znają. Oni dzielą wspólnie dom, oni muszą naprawdę ze sobą współpracować, żeby na początku żyło im się dobrze, żeby żyło im się godnie, bo jeżeli oni nie zaczną współpracy, to nie stworzą tej farmy tak, żeby im się tam żyło naprawdę coraz lepiej. Oni muszą wspólnie zadbać o to, żeby mieć gdzie się załatwić, żeby móc się wykąpać. Oni muszą wspólnie zadbać o to, żeby mieć co jeść, bo w pojedynkę nic takiego się nie uda, a przy tym wszystkim jednak zachować zdrową rywalizację, więc to jest naprawdę fajne tak od strony psychologicznej, jak się to obserwuje. Fajne też jest to, że każdy widz znajdzie chociaż w jakimś uczestniku cząstkę siebie i będzie w stanie się trochę jakby utożsamić z daną osobą i może wyobrazić sobie siebie w ich roli. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie musicie nadrobić, sub-, subskrybujcie kanał Przeambitni, łapki w górę, oglądajcie i zapraszam Was już niedługo na drugi sezon Farmy. Obiecuję, że będzie się działo i musicie oglądać uważnie, bo to od Was zależy, kto wygra sto tysięcy złotych.